Praca z biodrem. Żeby rozpocząć temat biodra, warto zrozumieć, co to jest przodo- i tyłopochylenie miednicy. Na naszym kostku i na Adzie pokażemy teraz ruch przodopochylenia miednicy, czyli w sytuacji, w której miednica idzie do przodu. Biodra tutaj się zginają. Mhm. Ada, pokaż ten ruch przodopochylenia mocno.
Mhm.
Czyli miednica idzie do przodu. Te najbardziej wyczuwalne dwa punkty, te dwie kosteczki z przodu pochylają nam się do przodu, zbliżają się w kierunku uda. I teraz ruch tyłopochylenia, czyli miednica podwijamy, podwijamy miednicę, podwijamy pośladki.
Mhm.
Odcinek lędźwiowy się wypłaszcza, a biodro się prostuje. Jeżeli ktoś ma problem z tym ruchem, warto ustawić się blisko ściany, tak żeby ten odcinek lędźwiowy, czyli ten pomiędzy kością krzyżową a odcinkiem piersiowym, spróbować zbliżyć w kierunku ściany, to jest ten ruch tyłopochylenia miednicy, a w momencie, kiedy przerwa pomiędzy ścianą a odcinkiem lędźwiowym będzie się robić większa, to jest ruch przodopochylenia miednicy. Jeżeli dzisiaj patrzymy na biodro, są jakieś problemy z przodu uda, przy pachwinie, warto wykonać badanie w pozycji leżącej. Połóż się proszę teraz na plecach. Dobra, i taki test można wykonać e, samodzielnie, e, przyciągając jedną nogę e, do, do klatki piersiowej. Teraz zrobimy na tą, tą nogę wyprostujesz.
Mhm.
Ok, i prawe kolano spróbuj ustawić po pierwsze w ten sposób, żebyś mogła teraz łatwo złapać pod kolanem, pod udem. I tutaj istotne, żebyśmy, często takie ćwiczenie wygląda na siłowni w ten sposób, że ktoś dociska kolano mocno do, zgina mocno kolano, dociskając podudzie do, do uda. Natomiast dużo bardziej komfortowym ustawieniem jest złapanie pod, pod udo, blisko kolana i z tej pozycji zaczynamy. Spróbujmy teraz dociągnąć prawe kolano w kierunku lewego barku, czyli na skos. I teraz sytuacja. Jeżeli w takim ustawieniu nie ma takiego miękkiego, sprężynującego oporu, tylko jest twardy ucisk połączony z kłuciem w pachwinie tutaj z przodu, no to mamy do czynienia trochę z, z nadwrażliwością struktur takich stawowych w biodrze. Może to być obrąbek stawowy, mogą to być elementy już kostne.
I w takim przypadku warto skonsultować sprawę z fizjoterapeutą lub lekarzem, co faktycznie takie kłucie może powodować. Natomiast jeżeli ciągnie tylko i wyłącznie pośladek, czujemy jakieś ciągnięcie z tyłu, z tyłu uda na pośladku, to wszystko jest ok, jest to kwestia mięśniowa. Natomiast pogłębienie tego, tego ruchu praktycznie, który będzie wzmagał mocniejsze rozciąganie pośladka, łapiemy za piszczel od zewnętrznej strony piszczeli i jeszcze dokręcamy bioderko. I teraz uczucie ciągnięcia przy pośladku jest jak najbardziej naturalne i pożądane w tym ustawieniu. Dobrze, wróć. Ok, i to było pierwsze ustawienie. Drugie ustawienie, które powie nam tak naprawdę, ile mamy ruchu rotacji w biodrze, to ustawienie kolana nad biodrem, tak żeby było mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni zgięcia biodra. I teraz spróbuj z tej pozycji wykonać ruch rotacji, tak żeby piszczel poszła na zewnątrz. To jest, to jest rotacja wewnętrzna w biodrze i w przeciwną stronę ruch rotacji zewnętrznej biodra. I oczywiście e, możemy tu e, przypatrzyć się, jaki jest zakres ruchu, natomiast e, najważniejsze jest porównanie lewej strony do prawej, porównanie tak naprawdę, czy jest ten ruch symetryczny u nas. Nie, jeżeli się znacznie różni, nie, to może to być kwestia oczywiście e, innego rozciągania, które trzeba wdrożyć, ewentualnie ćwiczeń, które mają za zadanie poprawić tą ruchomość biodra. Odpowiednie ćwiczenie dla e, kłucia e, w obrębie pachwiny, dla bólu biodra z przodu. E, w sytuacji oczywiście, gdy jest to problem mięśniowy, e, problem tkanek miękkich. E, ćwiczenie z powerbandem, z gumą e, zaczepioną o drabinki. E, Fajnie, gdyby udało nam się dobrać poziom mniej więcej tak jak jest poziom biodra, czyli ta guma powinna być równolegle do podłogi. Zaczynamy od ustawienia stopy. Stopa powinna być w zgięciu grzbietowym, czyli palce na siebie. I teraz ustawienie całego ciała. Pod kolanem najlepiej wziąć coś miękkiego, żeby sama rzepka nie była bolesna, później obolała po takim klęczeniu na twardej podłodze. I ustawienie gumy. Guma blisko pachwiny, tak żeby oczywiście krzywdy sobie tylko nie zrobić, nie było zbyt wysoko, było tylko na, na udzie. Ustawienie pleców. Tyłopochylenie miednicy, to o czym sobie mówiliśmy, czyli z tej pozycji przodopochylenia lub pozycji neutralnej przechodzimy do tyłopochylenia, podwijając brzuch, podwijając miednicę, tak jakby gumka od spodni miała się zbliżyć w kierunku mostka.
Efekt: napięcie pośladków, napięcie mięśni brzucha. Dobra pozycja startowa, jeżeli chodzi o dół. Łopatki delikatnie ściągnięte, mostek, mostek do przodu. Broda nie zadarta, niezbyt daleko od, od mostka, tylko w przedłużeniu naszego kręgosłupa. I teraz pierwsze ustawienie. Zwracając uwagę na ustawienie kolana lewego, tego, który jest w tej pozycji, fajnie, żeby stopa patrzyła na wprost albo delikatnie na zewnątrz, natomiast kolano, żeby nie schodziło nam już do środka, czyli nie ma być tego koślawienia rotacji wewnętrznej w tym lewym biodrze, tylko utrzymujemy rzepkę mniej więcej celując na drugi i trzeci palec stopy. Twoje zadanie. Utrzymanie miednicy i delikatne napięcie gumy i powrót. Ten ruch nie ma być zbyt obszerny. Pamiętajmy, że z ruchu w biodrze chcemy około piętnastu stopni tylko do wyprostu, więc ten ruch z utrzymaniem lędźwi nie jest wcale, wcale duży. Kontrolujemy oddech, napinając gumę spróbujmy nabrać powietrza i przy powrocie wydech. To jest pierwsze ustawienie. Każde ustawienie około od trzydziestu sekund do minuty możemy wykonywać. Pomiędzy każdym ruchem, który teraz zaprezentujemy, chcę, żeby był e, odpoczynek, czyli teraz około trzydziestu sekund ćwiczyłaś, opierasz się na kolanie, całkowicie luzując ciało. Czyli można od stopy puścić, bioderko rozluźniamy i w ten sposób wykonujemy dwa, trzy oddechy na takim odprężeniu całego ciała. Super. Po tym czasie znowu ustawienie, zaczynając od stóp, dokładnie takie samo, czyli stopę, jeszcze zgięcie grzbietowe, super, delikatne napięcie gumy i ruch tyłopochylenia miednicy. I teraz od tego momentu lędźwia już się nie ruszają. Będziemy pracować tylko górą nad mobilnością jeszcze dodaną w odcinku piersiowym. Skrzyżuj proszę teraz ręce na klatce. Patrzysz przed siebie, cały czas głowa nieruchomo. O, przepraszam. I teraz wykonujesz ten ruch rotacji odcinka piersiowego. Raz skręcasz w lewo, raz w prawo, patrząc przed siebie, tułów nieruchomo. Od żeber w dół. Starasz się nabrać powietrza, wykonując ten ruch skrętu i przy powrocie robisz wydech.
Świetnie. Odpoczywasz na kolanie. To było drugie ustawienie. I trzecie ustawienie, ostatnie w tej pozycji, gdzie guma ściąga nas do tyłu. Korekcja miednicy, ustawienie do tyłu pochylenia, ręce przed siebie i raz jedna ręka idzie do tyłu, raz druga. Przy tym ruchu nabierasz powietrza, przy powrocie, jak ręce obie są z przodu, robisz wydech, głęboki wdech i wydech. Super. Ok, wystarczy. Odpoczynek. Trzy ustawienia tyłem do drabinki. Teraz czas na trzy ustawienia bokiem. Obracasz się twarzą do mnie teraz. Guma ma być naprężona. Ona nie ma ciągnąć jakoś bardzo mocno, tak żeby nie było to ćwiczenie równoważne, że musisz tu balansować tułowiem, tylko czujesz, że trochę napina się guma, trochę, trochę wciska się w mięśnie tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Pierwsze ustawienie, pierwszy ruch dokładnie taki sam jak pierwszy ruch tyłem do drabinki. Ustawienie miednicy, ustawienie stopy, całe ciało sprężyste. I teraz delikatny ruch do przodu i do tyłu z utrzymaniem miednicy. Jeżeli są dostępne lustra, warto oczywiście popatrzeć na symetrię swojego ciała. Patrzymy na, na barki, patrzymy na miednicę, ustawiając sobie ręce na bioderkach i ewentualnie korygujemy, jeżeli jest to możliwe, ustawienie. Dalej w tej jednej płaszczyźnie, tylko pracując do przodu i do tyłu. Super. Odpoczywasz na kolanie.
I to też wykonujemy minutę, tak?
Od trzydziestu sekund do minuty.
Mhm.
Jeżeli zaczynamy, warto zacząć od krótkich serii, tak żeby nie było to zbyt intensywne.
Mhm.
Natomiast w ramach oczywiście później doświadczenia można nawet mocniejszą gumę, wydłużać sobie serię albo jeszcze utrudniać w formie innych ćwiczeń. Dobra, natomiast drugie ćwiczenie teraz skrzyżuj ręce na, na klatce. To jest wariant podstawowy i wariant, który troszkę się będzie różnił od tej pozycji z, z poprzedniego ustawienia, czyli taki koszyczek, łapiesz za łokcie, ustawienie lędźwi dokładnie takie samo, patrząc przed siebie, wykonujesz ruch rotacji.
Mhm. Mhm.
Raz w jedną stronę, raz w drugą.
Głowa w jednym miejscu, tak?
Głowa w jednym miejscu nie przesuwa się i starasz się nabrać powietrza. Wykonując ten ruch skrętu, wracając robisz wydech.
Dobrze. Ok. Odpocznij na kolanie. Dobra. I trzecie ustawienie. Utrzymanie lędźwi, ręce w górę. Łapiesz za nadgarstek, ten bliższy ściany, ten od drabinki i wykonujesz ruch skłonu do boku. Istotna sprawa, guma cały czas pozostaje w takim samym napięciu. Starasz się tutaj praktycznie nie ruszać. Oś obrotu jest mniej więcej na wysokości mostka. Czyli staramy się wydłużyć ten bok od ściany, nie ruszając miednicą. Nabierasz powietrza i na wydechu wracasz. I znów. Guma będzie stanowić dla Was fajny feedback, będzie, będzie dawała Wam fajny feedback, jak są Wasze biodra ustawione. Jeżeli guma traci to napięcie, jeżeli ona się robi luźna, to znaczy, że ten ruch tak naprawdę był w biodrach, a nie klatką piersiową tam, gdzie chcieliśmy. Ok, wystarczy. W celu utrwalenia poprawy zakresu ruchu, który uzyskaliśmy na gumie przed chwilą, warto wykonać ćwiczenie na pośladek, tak żeby wzmocnić mięśnie, wzmocnić partię mięśni po przeciwnej stronie do zginaczy biodra, które mogą wywoływać to uczucie napięcia w pachwinach z przodu. Do tego ćwiczenia będziemy potrzebować mini banda, nie zbyt mocnego, tak żeby zacząć od faktycznie kontroli ruchu, więc bierzemy jeden z najsłabszych. Będziemy potrzebować kostkę i poduchę, tak żeby pod talię móc położyć w tej pozycji. Dążymy do tego, żeby nasz kręgosłup był jak najbardziej horyzontalnie ustawiony do ziemi, więc jeżeli jest duża różnica pomiędzy talią a biodrami, zwłaszcza u kobiet, warto jakiś drobny ręczniczek albo poduchę podłożyć pod talię. Ustawienie wyjściowe. Staramy się, żeby stawy skokowe, biodra i barki były w jednej linii. W domu można dosunąć się do ściany, tak żeby te trzy punkty dociskały do, do ściany i jedna, jeden element z tej kontroli, z ustawienia w tym ćwiczeniu nam odpadnie. Pomiędzy stopy ustawiamy kostkę po to, żeby uda, kolana mogły zbliżyć się do siebie, żebyśmy zaczęli od tej wewnętrznej rotacji, od ustawienia biodra w takiej pozycji bardziej wymagającej.
Ustawienie lędźwi, ustawienie bioder. Tutaj ma się nic nie zmienić, ma być bez ruchu podczas wykonywanego ćwiczenia. Ada, Twoje zadanie: unieść kolano jak najwyżej. Istotne jest, żeby dojść do swojej, do swojego maksa, do granicy, tak żeby mięśnie nawet zaczęły drżeć. Ustawienie to będzie bardziej wymagające, więc trzeba kontrolować kostkę.
Mhm.
dziesięć sekund w górze utrzymać i powoli opuścić kolano. Jeżeli macie problem z tym, żeby utrzymać miednicę nieruchomą i leci Wam przy, podczas ruchu, podczas podnoszenia kolana do góry, miednica ucieka gdzieś w tył albo do przodu, warto faktycznie wykorzystać ścianę i dosunąć całkiem plecy. To ćwiczenie jest wymagające, zwłaszcza w tym wewnętrznym zakresie, gdzie udo jest jak naj, udo jest wysoko, kolano jest jak najwyżej, w najwyższym punkcie.
Czuję.
Utrzymanie dziesięciu sekund jest wyzwaniem, dlatego tak jak mówiliśmy, najlepiej wziąć delikatną gumę, tak żeby tak naprawdę zaakcentować tylko kierunek. dziesięć powtórzeń po dziesięć sekund to jest wystarczająca seria. Oczywiście powtarzamy to później na drugą stronę. W warunkach domowych warto określić, jak pracuje jedna strona do drugiej i szukajmy symetrii w tych ćwiczeniach, tak żeby podnosić do takiego samego poziomu i sprawdzajmy tak naprawdę, które mięśnie u nas pracują, które chcemy wzmacniać. Tutaj głównym celem tego ćwiczenia jest wzmocnienie pośladka, czyli to napięcie powinno występować z tyłu, blisko talerza biodrowego czy kości krzyżowej.